Cześć, dzień dobry, witam was serdecznie. Ech, wiem, że to i tak na próżno moje gadanie, no ale ja lubię podyskutować, więc podyskutujmy. Otóż w patchu 1.7 co weszło? Mamy amunicję, prawda, która ma na każdych, na iluś tam stopniach daną penetrację, przebicie, możliwość przebicia. A więc teraz tak. Mamy Jagdpantera, który stoi czoło w czoło. Tak jest idealnie. Ajajajaj. O, tak. Tak jest idealnie, gdyby IS-2 stał przede mną, tak na równi. Płytę mamy 140 mm, 55 stopni. Więc taki IS-2 na amunicji podstawowej na 500 metrach ma 64 mm przebicia. 55 stopni, no to może mieć, dajmy na to 70 czy 75 mm. No a ta niech ma 90, dobrze mówię, 90-95 mm, czyli fizycznie nie jest w stanie mnie przebić. No bo każdy, jak coś pokazuje, to nie, bo nie znam mechaniki tego, pocisków, pooglądaj sobie, bo Agladas nagrał, bo to niech sobie nagrał, ja wiem swoje. A jak coś jeszcze innego pokazuje, to no bo jego penetracja pozwala na. Ta penetracja nie pozwala na. Z tego, jeśli chodzi no, o fizyczne tutaj przejście, tak? No oczywiście ktoś może powiedzieć, ale grubość jest 80 mm, no a grubość efektywna 140. No wiadomo, no to będzie wszystko na złość robione, że nie mam racji, bo powinno się patrzeć na grubość, zawsze ktoś mówił, że na efektywny się patrzy. No dobra. I teraz mam sytuację taką. Stoję mniej więcej tak. Prawda? Tu już się robi, proszę Państwa, 160 mm pancerza pod kątem 55, nie? No im wyżej wiadomo, jakbyśmy tak strzelili, no to ten pocisk powinien się odbić bardziej niż tak jakbyśmy stali, czy na wprost, bo obiera się tam, większy kąt się robi. No i co mnie spotyka? Wychylam się Jagdpanterem na Ash River z górki, ze skarpy dokładnie. Widać mi tylko o tak, tutaj, od spodu armaty, no tą górną płytę, tak. No to mówię, mniej więcej to tak było.
Jakoś to 160 mm wyszło. I strzela do mnie, słuchajcie, Ferdynand. Ferdynand strzela na pocisku tym. Zresztą zobaczymy w powtórce. I on na 500 metrów ma 93 mm. No, ale powinien mieć mniej, ponieważ tutaj mówię, zrobiłem taki, no, hull down i taki ostry kącik się zrobił. No, cóż, przebił mnie i zniszczył. Ale przed tym stanąłem sobie tak o. I co się stało? No, przebija mnie PZ4. PZ4 mnie przebija, a który? To zaraz wam pokażę. To był bodajże chyba ten. Tak, z osłonami. Ten. Dobrze. Modyfikacje. Proszę bardzo. 500 metrów, 52 mm. Bez szans. Bez żadnych szans. Nie jest w stanie mnie przebić PZ4. Ale, no mimo, że są napisane kąty, sronty i penetracje, da się, no bo przecież to jest gaijin, nie? No ale mimo tego, że nawet to pokażę, to i tak nie będę miał racji, ja o tym wiem. No bo tak musi być, po prostu. No ale to przejdźmy do tego, co właśnie chciałem wam pokazać. Dobra, tutaj zaraz będziemy mieli tą akcję. O, jak Pantera zniszczę w sam, czubek nad budówkę, Aufs H to jest, proszę bardzo, to jest Aufs H, au, tak, Ausführung H. I za momencik, za momencik. Ten mnie nie przebił. Nie, dobrze? Tak. Jagdpanther mnie przebił. Dobra. Jedziemy dalej. Moment. Tak, tak. Zobaczcie, on stoi tu. Pocisk leci pod kątem. Dobra. Nie wiem, jak to się stało też. Jak ja go tam trafiłem. O! Aha, to była Pantera. Dobra. A, gdzie jest free kamera?
Pyk. To był ten strzał, czy nie? Nie, to jeszcze chyba nie ten strzał był. Wróćmy do naszego pojazdu. Jeszcze nie ten strzał. Psia mać. Aha. To będzie chyba tutaj. Tak, to będzie chyba tu. Jak pancer do góry. Dobra. Zobaczcie. Dostał tu, w to miejsce. Im wyżej, tym jest grubszy pancerz efektywny. No i go zniszczyłem, mimo że stał nawet wyżej, więc jakie kąty tutaj działają? Sronty, blonty tu działają. Nic nie ma dobrze działającego. Judo jak się udo to jest. Teraz następnie mamy... Co to jest? Strzał od Ferdka będzie. Ferdynand. Dobra, i teraz przejdźmy na widok Ferdynanda. Gdzie on tu jest? Tutaj. Dobra. O, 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 chyba za późno. Chyba za późno. Zobaczcie, pod jakim ja jestem kątem tutaj. Proszę bardzo. Tutaj dostałem. Niezłe, nie? O, jest niezłe. Niezły bajerek.
O właśnie, tutaj jest Werdek. No. No właśnie, i ciekawy jestem, czy ktoś tutaj to jeszcze skomentuje jakoś, czy jak. No pewnie tak, że znowu nie mam racji, no. Ale no cóż. O, tutaj z PZ4 się pomyliłem, akurat to był Jagdpanther, który mnie przebijał. Też pod dziwnym kątem, no ale dobra. Także nie mówcie mi o kątowaniu, bo to jest... Można między bajeczki schować. Tylko w niektórych przypadkach to działa, powtarzam po raz setny, enty. I tylko na niektórych czołgach. No. Dzięki bardzo. Na razie. A, no i jeszcze sprawdzam właśnie pociski Jagdpantera. 500 metrów, 93 mm. Powinien mnie przebić pod tamtym kątem, co byłem na górze? Dwa razy pod rząd? Czy powinienem się odbić? No to jest pytanie. No właśnie. Dobra. To na tyle.